Jonatan Dunkel. Apokalipsa. Proroctwa Pisma Świętego o czasach końca. Wydanie dziewiąte. Warszawa dwa tysiące piętnaście. Czyta Jan Tuzin.
Rozdział dwudziesty szósty. Ogień wieczny czy trwający na wieki. Wieczne męki piekielne odepchnęły więcej ludzi od Boga niż cokolwiek innego. Jednym z nich był w dziewiętnastym wieku Karol Darwin. Studiował teologię, ale zamiast duchownym został głównym propagatorem teorii ewolucji. Porzucił wiarę za sprawą doktryny o wiecznych mękach piekielnych. Nie może to dziwić, zważywszy na okropną wizję Boga i Jego królestwa, jaką roztaczają duchowni. Ruben Engstrom w książce What Hell Will Be Like przedstawia jednego z kaznodziejów, który tak opisał piekło w swoim kazaniu. W nadchodzącym królestwie jest wielka i szeroka dolina, gdzie tłumy straconych dusz będą przechodziły męki potępieńcze. Przez dolinę ciągnie się wysoki most, z którego roztacza się widok na całą okolicę. Jedną z radości zbawionych jest oglądanie w szabat tych biednych dusz. Widzą przyjaciół, bliskich, ojca, matkę, brata, siostrę, męża czy żonę w mękach. Ten widok jest rozkoszą dla ich oczu. Spójrz na to małe dziecko w środku pieca rozpalonego do czerwoności. Posłuchaj, jak krzyczy, żeby się z niego wydostać. Zobacz, jak się skręca i wije w ogniu. Uderza główką w pokrywę pieca, swoimi małymi stópkami stąpa po rozpalonym podłożu. Możesz zobaczyć na jego twarzyczce to, co na twarzach w piekle. Rozpacz i depresję. Bóg był bardzo dobry dla tego dziecka. Możliwe, że Bóg przewidział, iż nigdy się nie nawróci, tylko będzie coraz gorsze, przez co zasłuży na większą karę w piekle. Dlatego w swoim miłosierdziu wezwał je w dzieciństwie. Koniec cytatu. Wiele kościołów wyznaje doktrynę o wiecznych mękach piekielnych. Wymaga to wiary, że Bóg będzie męczył ludzi na wieki. Takiego przesądu nie ma w Biblii. Nie byłby do pogodzenia z Bożą miłością i Jego miłosierdziem. Pierwszy list Jana, rozdział czwarty, wers szesnasty.
Wyklucza to męczenie ludzi na wieki i to bez żadnego zbawczego celu. Jaki będzie los niezbawionych? Czy będą żyć wiecznie, czy zginą na wieki? Czy wieczny będzie ogień, czy jego konsekwencje? Skąd wziął się okropny zabobon o wiecznych mękach piekielnych? Jego korzenie tkwią w doktrynie o nieśmiertelnej duszy i kłamstwie szatana, jak wyjaśnił żyjący w dziewiętnastym wieku profesor Amos Phelps z Yale University. Źródła tej doktryny można prześledzić poprzez mroczne kanały skażonego chrześcijaństwa, wypaczonego judaizmu, pogańskiej filozofii i zabobonnego bałwochwalstwa, aż do autora wielkiego oszustwa w ogrodzie Eden. Protestanci wzięli ją od katolików, a katolicy od faryzeuszy, faryzeusze od pogan, a poganie od starodawnego węża, który jako pierwszy wygłosił ją słuchaczom, aż nazbyt chętnym, żeby podążyć za nową i fascynującą teologią brzmiącą „Na pewno nie umrzecie”. Koniec cytatu. Prawda o piekle. Niezbawieni zginą wraz z szatanem w jeziorze ognia, które Biblia nazywa piekłem. Porównaj Księgę Apokalipsy, rozdział dwudziesty. Czytamy, że piekło jest miejscem śmierci. I śmierć i piekło, czyli Hades, zostały wrzucone do jeziora ognistego, czyli Gehenna. Owo jezioro ogniste to druga śmierć. Księga Apokalipsy, rozdział dwudziesty. Nie może ono oznaczać wiecznej kaźni, skoro samo jest wrzucone do piekła, czyli jeziora ognia, czytaj Gehenny. Biblijne piekło oznacza drugą śmierć, z której nie ma już zmartwychwstania. Porównaj Księga Apokalipsy, rozdział dwudziesty, wers dziewiąty oraz wers czternasty. Greckie słowo Hades i hebrajskie Sheol oznaczają w Biblii cmentarz i grób. Odnoszą się do miejsca spoczynku zmarłych, tak sprawiedliwych, jak i niesprawiedliwych. Obie grupy oczekują na zmartwychwstanie. Pierwsi otrzymają życie wieczne przy powtórnym przyjściu Chrystusa, pierwszy list do Koryntian, rozdział piętnasty, a drudzy po swoim zmartwychwstaniu zginą. Porównaj pierwszy list do Koryntian, rozdział piętnasty oraz Księga Apokalipsy, rozdział dwudziesty. W ten sposób śmierć i piekło zginą w jeziorze ognia. Księga Apokalipsy, rozdział dwudziesty. Pan Jezus powiedział: Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Ewangelia Jana, rozdział trzeci. Zgodnie z jego słowami, alternatywą dla życia wiecznego jest zginąć, a nie cierpieć wieczne męki. Apostoł Paweł stwierdził to samo. Albowiem zapłatą za grzech jest śmierć, a łaska przez Boga dana to życie wieczne w Chrystusie Jezusie Panu naszym. List do Rzymian, rozdział szósty. Znów jedyną opcją dla życia wiecznego jest śmierć, a nie wieczne męki piekielne.
Stary Testament ani razu nie używa słowa nieśmiertelność, gdyż Izraelici nie wierzyli w nieśmiertelność duszy, dopóki nie ulegli wpływom heleńskim. Idea ta kłóci się z biblijną nauką o zmartwychwstaniu. Dlatego greccy filozofowie na Areopagu w Atenach przerwali kazanie apostoła Pawła, kiedy zaczął im mówić o cielesnym zmartwychwstaniu. Porównaj Księga Dziejów Apostolskich, rozdział siedemnasty. Wczesnochrześcijańscy teolodzy wywodzili się z greckiego kręgu kulturowego i nigdy nie zweryfikowali z Biblią idei bezwarunkowej nieśmiertelności. Wczytali oni grecką ideę nieśmiertelnej duszy w biblijny tekst, jak zauważył znawca wczesnego chrześcijaństwa profesor Everett Ferguson. Zwrócił on także uwagę, że chrześcijańska nadzieja na życie po śmierci często wyrażana jest słowami nieśmiertelność duszy, frazą, która nigdy nie pojawia się w Piśmie Świętym. Biblijną doktryną jest nauka o zmartwychwstaniu. Koniec cytatu. Biblista Harvey Scott napisał: wśród biblistów panuje wspólne przekonanie, że w Starym Testamencie nie ma klarownego potwierdzenia dla doktryny o przyszłym życiu opartym na osobistej nieśmiertelności. Ten temat zbadali między innymi tak znani teolodzy jak John Stott, F F Bruce, Michael Green, Philip Hughes, Clark Pinnock, Graham Scroggie, Edward Fudge, John Wenham i Oscar Cullmann, którzy stwierdzili, że Biblia nie uczy o bezwarunkowej nieśmiertelności. Wiara w bezwarunkową nieśmiertelność pociąga za sobą poważne konsekwencje, zniekształcając biblijne nauki oraz charakter Boży. Tertulian, jeden z wczesnych teologów Kościoła z przełomu drugiego i trzeciego wieku, doszedł do logicznego wniosku, że jeśli dusza jest nieśmiertelna, to kara dla niezbożnych musi być wieczna. Oto jak w pewnym uproszczeniu idea czyśćca i wiecznych mąk piekielnych weszła do chrześcijaństwa. Wierzący człowiek powinien zadać sobie pytanie: czemu mają służyć wieczne męki, skoro taka kara nie może niczego zmienić w losie niezbawionych? Gdyby takie piekło faktycznie istniało, Bóg byłby moralnie gorszy od Nerona, Hitlera i Stalina razem wziętych, gdyż oni męczyli ludzi jedynie przez pewien czas, a miłosierny Bóg miałby to czynić w nieskończoność bez żadnego zbawczego celu? Doktryna o mękach piekielnych jest głównym powodem, dla którego ludzie odchodzą od Boga. Wrażliwi ludzie nie chcą mieć nic wspólnego z Bogiem, który skazuje ludzi na wieczne cierpienie bez żadnego zbawczego celu. Na szczęście nie jest to biblijny pogląd. Pismo Święte mówi o piekle w sensie jeziora ognia, w którym zginie diabeł i niezbawieni, ale nie o wiecznych mękach.
Odpowiedzmy na kilka pytań związanych z piekłem w oparciu o Biblię. Czy piekło to jedynie stan separacji z Bogiem, a nie konkretne miejsce? Pan Jezus powiedział: jak więc zbiera się chwast i spala ogniem, tak będzie przy końcu świata. Syn Człowieczy pośle aniołów swoich. Ci zbiorą z jego królestwa wszystkie zgorszenia i tych, którzy dopuszczają się nieprawości, i wrzucą ich w piec rozpalony. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Dalej, podobne jest królestwo niebios do sieci zapuszczonej w morze i zagarniającej ryby wszelkiego rodzaju, którą, gdy była pełna, wyciągnęli na brzeg, a usiadłszy dobre wybrali do naczyń, a złe wyrzucili. Tak będzie przy końcu świata. Wyjdą aniołowie i wyłączą złych spośród sprawiedliwych i wrzucą ich w piec ognisty. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Ewangelia Mateusza, rozdział trzynasty. Z tych słów wynika, że piekło to miejsce, gdzie trafią ci, którzy dopuszczają się nieprawości, jak czytaliśmy w Ewangelii Mateusza, rozdział trzynasty. Z tym, że nie po śmierci, lecz przy końcu świata. Prorok Malachiasz potwierdził, że piekło nastanie w dniu sądu i będzie to ogień, który strawi niezbożnych doszczętnie. Bo oto nadchodzi dzień palący jak piec, a wszyscy pyszni, wszyscy wyrządzający krzywdę będą słomą. Więc spali ich ten nadchodzący dzień, mówi Pan zastępów, także nie pozostawi po nich ani korzenia, ani gałązki. Księga Malachiasza, rozdział trzeci. Ludzkie wyobrażenia o piekle często ukazują miejsce pod ziemią, gdzie diabeł znęca się nad ludźmi cierpiącymi w ogniu. Pismo Święte nie wspiera tego zabobonu. Po pierwsze czytamy, że jezioro ognia to kara dla szatana i jego aniołów. Porównaj Ewangelia Mateusza, rozdział dwudziesty piąty, wers czterdziesty pierwszy oraz Księga Apokalipsy, rozdział dziewiętnasty, wers dwudziesty oraz rozdział dwudziesty, wers dziesiąty. Leksykon biblijny podaje: nigdzie jednak w Biblii piekło nie pojawia się jako królestwo, w którym panuje szatan. Koniec cytatu. Po drugie, nastanie ono po sądzie nad niepobożnymi na powierzchni ziemi. Porównaj Księga Apokalipsy, rozdział dwudziesty. Celem ognia będzie oczyścić ją z grzechu. Pan Jezus obiecał zbawionym ziemię, ale oczyszczoną i odnowioną. Porównaj Księga Apokalipsy, rozdział dwudziesty pierwszy. Bóg użyje do tego ognia tak jak w czasie potopu użył wody.
Przez co świat ówczesny zalany wodą zginął. Ale teraźniejsze niebo i ziemia mocą tego samego słowa zachowane są dla ognia i utrzymane na dzień sądu i zagłady bezbożnych ludzi. Drugi list Piotra, rozdział trzeci. Słowo zwykle tłumaczone w Nowym Testamencie jako piekło brzmi Gehenna, czyli jezioro ognia. W dniu sądu ziemia stanie się jeziorem ognia, a więc piekłem, w którym Bóg zniszczy wszelki ślad po grzechu. Porównaj Księga Apokalipsy, rozdział dwudziesty, włącznie z niezbawionymi, szatanem i jego aniołami. Wtedy odezwie się i do tych po lewej stronie. Idźcie precz ode mnie, przeklęci w ogień wieczny, przygotowany diabłu i jego aniołom. Ewangelia Mateusza, rozdział dwudziesty piąty. Niektórzy bronią idei wiecznych mąk piekielnych, gdyż strach prowadzi do pokuty. Tak było w pogańskich religiach, gdzie perspektywa wiecznego cierpienia w Hadesie lub strach przed okrucieństwem demonicznych bogów był motywującym czynnikiem. Tak samo było w katolickich i protestanckich kościołach. Jonathan Edwards zasłynął w osiemnastym wieku z kazania Grzesznicy w rękach rozgniewanego Boga, podczas którego słuchacze drżeli ze strachu, kiedy kaznodzieja opisywał piekło jako rozgrzany do czerwoności piec z płynnym ogniem, który wypełnia ciała i dusze niezbawionych. Czy strach przed karą potrafi wzbudzić miłość potrzebną do chrześcijańskiego nawrócenia? Apostoł Jan zaprzeczył, pisząc: w miłości nie ma lęku, lecz doskonała miłość usuwa lęk, ponieważ lęk kojarzy się z karą. Ten zaś, kto się lęka, nie wydoskonalił się w miłości. Pierwszy list Jana, rozdział czwarty. Prawdziwe nawrócenie wymaga znajomości i doświadczenia Bożej miłości. Dlatego Słowo Boże zachęca. Miłujemy, ponieważ Bóg sam pierwszy nas umiłował. Pierwszy list Jana, rozdział czwarty. Doktryna o wiecznym piekle przekręca Słowo Boże, fałszuje wizerunek chrześcijaństwa, zniekształca i zniesławia charakter Boży. Jak miłujący Bóg mógłby męczyć w ognistym piekle przez wieczność ludzi za grzechy, które popełnili w ciągu krótkiego życia? Ten zabobon powiększa szeregi ateistów i szerzy strach wśród wierzących. Zobojętnia też na cierpienie i okrucieństwo. To obraz Boga trzymającego ludzi w ogniu inspirował inkwizytorów, aby torturować bliźnich w jego imieniu i usprawiedliwiać okropieństwa. Wiara w męki piekielne okrada chrześcijan z biblijnego wizerunku Boga jako kochającego i miłosiernego Ojca.
Czym jest wieczny ogień? Piekło ma zniszczyć szatana i tych, których zwiódł. Nie może więc trwać wiecznie. Jak zatem rozumieć biblijne teksty, które mówią o karze trwającej na wieki? Najlepiej poszukać wyjaśnienia w samej Biblii. W liście Judy czytamy, że Sodoma i Gomora stanowią przykład kary ognia wiecznego. List Judy, wers siódmy. Oba miasta strawił ogień wieczny, a jednak nie płonie tam od dawna. Na tym przykładzie widzimy, że słowo wieczny nie odnosi się wcale do czasu trwania ognia wiecznego, lecz do jego skutków, które będą wieczne. Ten sam przymiotnik wieczny, po grecku aonios, występuje w Nowym Testamencie w opisie Sądu Bożego. Porównaj list do Hebrajczyków, rozdział szósty, wers drugi. Czy to znaczy, że sąd ostateczny będzie trwał w nieskończoność? Nie. Słowo wieczny, aonios, podkreśla ostateczność i nieodwracalność wyroków Bożych. Bibliści stwierdzili, że dopiero kontekst pozwala ocenić, czy to słowo oznacza wieczność w sensie nieskończoności, czy jakiś okres czasu. Arcybiskup William Temple słusznie napisał: Jedno możemy orzec z całą pewnością. Wieczne katusze są wykluczone. Ludzie zapożyczyli grecką, niebiblijną naukę o nieśmiertelności duszy. Z tym uprzedzeniem w umysłach czytają Nowy Testament. Bez tego na podstawie samego Nowego Testamentu wierzyliby nie w wieczne męki, ale w wieczne zniszczenie. To ogień nazwany jest wiecznym, a nie życie weń wrzucone. Ogień ten jest w tym samym sensie nazwany wiecznym, co nieugaszonym, gdyż człowiek nie może go ugasić, dopóki nie wykona swego dzieła. Prorok Jeremiasz zapowiedział, że Babilończycy spalą Jerozolimę ogniem nieugaszonym. Porównaj Księga Jeremiasza, rozdział siedemnasty, wers dwudziesty siódmy. Nikt nie potrafił ugasić tego ognia i miasto zostało spalone. Dziś jednak ogień już tam nie płonie. Ogień, który zniszczył Jerozolimę w czasach babilońskich, podobnie jak ten, który strawił Sodomę i Gomorę, jest nazwany w Biblii wiecznym i nieugaszonym ze względu na skutki. Podobnie ma się rzecz z ogniem piekielnym, który będzie nieugaszony i wieczny w skutkach, a nie w czasie trwania. Zgodnie z listem Jakuba, rozdział pierwszy, grzech rodzi śmierć, a nie wieczne męki. Dlatego alternatywą dla życia wiecznego jest śmierć, a nie wieczne męki piekielne. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Ewangelia Jana, rozdział trzeci.
Przypowieść o bogaczu i Łazarzu. Najczęstszym argumentem na rzecz wiecznego piekła jest przypowieść o ubogim Łazarzu spoczywającym na łonie Abrahama, podczas gdy bogacz cierpi męki w płomieniach. Porównaj Ewangelia Łukasza, rozdział szesnasty. Przy jej analizie musimy wziąć pod uwagę to, że przypowieści są metaforami. Wszyscy akceptują to, że konkol, panny, owce, ryby, perły i kozły w przypowieściach Jezusa to przenośnie. Jedynie dla przypowieści o bogaczu i Łazarzu niektórzy czynią wyjątek i interpretują ją literalnie, aby znaleźć w Biblii uzasadnienie dla wiary w wieczne męki piekielne. Dosłowna interpretacja tej przypowieści prowadzi do absurdów. Po pierwsze, trzeba przyjąć, że łono Abrahama jest dość duże, aby pomieścić wszystkich zbawionych. Gdzie spoczywali zmarli, zanim Abraham udostępnił im swoje łono? Po drugie, wynikałoby z tego, że niebo i piekło są dość blisko, aby ich mieszkańcy mogli się widzieć i słyszeć. Czy to byłoby niebo, gdyby zbawieni widzieli cierpiących ludzi, być może włącznie z bliskimi? Po trzecie, gdyby czytać tę przypowieść dosłownie, to wynikałoby z niej, że dusze mają oczy, języki i palce, a więc ciało i jego fizyczne potrzeby, co zaprzeczałoby wierze w duchową i nieśmiertelną duszę. Przypowieści należy rozumieć figuratywnie. Na przykład, czy przypowieść z Ewangelii Łukasza, rozdział szesnasty o nieuczciwym zarządcy, która kończy się słowami „I pochwalił Pan nieuczciwego zarządcę, że przebiegle postąpił”, rozumiemy dosłownie jako pochwałę kradzieży i przekupstwa? Nie, gdyż uczyła ona pozyskiwania przyjaciół, jak napisał ewangelista Łukasz w rozdziale szesnastym i dziewiątym wersie. Literalne pojmowanie przypowieści wiedzie na manowce. Nie inaczej jest z przypowieścią o bogaczu i Łazarzu. Przypowieść ta nie dotyczyła życia pozagrobowego, lecz autorytetu Słowa Bożego. Jezus zabezpieczył tę przypowieść przed niepożądanymi wnioskami, używając w niej niezwykle figuratywnego języka oraz końcowym wyjaśnieniem. Jeśli Mojżesza i proroków nie słuchają, to choćby kto z umarłych powstał, też nie uwierzą. Nie przestrzegał przed wiecznymi mękami, lecz przed lekceważeniem Pisma Świętego. Czy miejsce, w którym zbawieni rodzice widzą swoje dzieci męczone w ogniu przez wieczność, słyszą ich lament, błagania o litość i wodę, mogłyby być dla kogoś normalnego niebem? A jednak taki okropny obraz Boga mogą mieć ci, którzy traktują tę przypowieść literalnie, zamiast figuratywnie. Co mówi Biblia o przyszłym Królestwie Bożym? Czytamy, że nie będzie tam więcej ani smutku, ani krzyku. Księga Apokalipsy, rozdział dwudziesty pierwszy.
Pod rozwagę. Przemyśl, jakie są teologiczne konsekwencje poglądu, że ludzie idą po śmierci do piekła lub do nieba. Czy nie jest on sprzeczny z głównymi chrześcijańskimi zasadami wiary? Jeśli go przyjmiemy, to jakie znaczenie ma biblijna prawda o zbawczej ofierze Chrystusa, zmartwychwstaniu, Jego powtórnym przyjściu i sądzie ostatecznym? Po pierwsze, po co Golgota, na której Jezus umarł, aby dać nam życie wieczne, skoro ludzie mają wieczność za sprawą swojej nieśmiertelnej duszy? Czy można mieć życie wieczne bez Jezusa? Słowo Boże odrzuca taką możliwość, mówiąc, że kto nie ma Syna Bożego, nie ma żywota. Pierwszy list Jana, rozdział piąty. Po drugie, po co zmartwychwstanie, skoro każdy idzie do nieba albo do piekła zaraz po śmierci? Ten pogląd jest sprzeczny z Biblią, według której bez zmartwychwstania nie ma wieczności. Jezus nigdy nie mówił o życiu wiecznym po śmierci, lecz o życiu wiecznym po zmartwychwstaniu. Porównaj Ewangelię Mateusza, rozdział dwudziesty drugi. Po trzecie, po co powtórne przyjście Chrystusa, skoro dusze zbawionych są już w niebie? Jezus uczył, że przyjdzie po swój lud i zabierze zbawionych do nieba. Idę przygotować wam miejsce. A jeśli pójdę i przygotuję wam miejsce, przyjdę znowu i wezmę was do siebie, abyście gdzie ja jestem i wy byli. Ewangelia Jana, rozdział czternasty. Po czwarte, po co sąd, skoro ludzie otrzymują nagrodę lub karę zaraz po śmierci? Biblia uczy, że sąd nie następuje po śmierci, ale Bóg wyznaczył dzień, kiedy to sprawiedliwie będzie sądzić świat przez człowieka, którego na to przeznaczył, po uwierzytelnieniu go wobec wszystkich przez wskrzeszenie go z martwych. Księga Dziejów Apostolskich, rozdział siedemnasty. Ludzie otrzymają zapłatę po zmartwychwstaniu, a nie po śmierci. Ewangelia Łukasza, rozdział czternasty, wers czternasty. Czytamy, że Syn Człowieczy przyjdzie w chwale Ojca swego z aniołami swymi i wtedy odda każdemu według uczynków jego. Ewangelia Mateusza, rozdział szesnasty. Doktryna o nieśmiertelnej duszy ma początek w kłamstwie szatana. Na pewno nie umrzecie. Nic dziwnego, że oparta na nim teologia kwestionuje główne chrześcijańskie zasady wiary. Nie wierz szatanowi, ani większości, która mu wierzy. Jezus przestrzegł, że w sprawach duchowych większość zwykle jest w błędzie. Porównaj Ewangelię Mateusza, rozdział siódmy. Zapoznaj się dobrze z biblijną nauką o stanie umarłych, co uchroni cię przed zwiedzeniem i pozwoli lepiej poznać pełną miłości naturę Boga.